Z czego musiałeś zrezygnować w życiu przez tę chorobę?
Praktycznie z wszystkiego w pewnym czasie. Tak samo jak z wszystkiego musiałem zrezygnować, tak do wielu rzeczy mogłem wrócić po tej farmakoterapii, po leczeniu tabletkami. Musiałem zrezygnować z wchodzenia po schodach, z rozmawiania przez telefon w czasie spaceru, z prawie że zawiązywanie butów było męczące. No, z wielu rzeczy. No, życie wtedy nie jest fajne, bo człowiek wegetuje i zastanawia się, po co mu kolejny dzień. Natomiast no, po włączeniu odpowiednich leków już po 3 dniach był taki efekt, że byłem w stanie wejść na, wiem, że to dziwnie brzmi, ale byłem w stanie wejść na pierwsze piętro i nie odczuwać żadnego zmęczenia, co jest, nie wiem, no, przepaścią, a w tej chwili mogę być na scenie, grać koncerty, aktywnie uczestniczyć w życiu, bawić się z dziećmi. Tego wszystkiego nie mogłem robić wcześniej.
Przekłada się to również na twoją karierę muzyczną?
No na pewno, aczkolwiek przez chorobę ukierunkowałem swoją muzyczną karierę w taki sposób, że głównie skupiam się na komponowaniu muzyki, pisaniu tekstów. Mało kto wie, ale zasilam swoimi tekstami i muzyką połowę rynku disco polo muzycznego w tym kraju. <laughs> Na szczęście to wymaga tylko siedzenia przy komputerze i nie wymaga jakiegoś ruchu i zmęczenia, ale działam też aktywnie, co było nie do pomyślenia jeszcze kilka lat temu. Zagrałem w tym roku ponad 40 koncertów, a za kilka dni lecę na kolejny koncert do Niemiec. I mogę to robić, a był czas, że chciałem już zupełnie zrezygnować, ponieważ nawet stanie na scenie było męczące. A w tej chwili sprawia mi to przyjemność.